Oto ktoś dziarską ręką na tutejszym plakacie namalował kotwicę Polski Walczącej i przekreślił wizerunek artystki, pożal się Boże, skandalistki. Szanowni Państwo, jesteśmy w Warszawie przy Alei Króla Sobieskiego, przy tablicy ogłoszeniowej zwanej ze Staropolska billboardem. Tak, tak się składa, że musimy dołączyć do interweniujących teraz i protestujących w sprawie, która po raz kolejny miliony Polaków bulwersuje. Ale wróćmy do samego początku. Oto w gazecie Michnika młody wiekiem dziennikarz, młody, ale wystarczająco już spalikociały, który ma do dyspozycji kilka stron dodatku Co jest grane każdego tygodnia, pisze z entuzjazmem. Królowa popu wraca do Warszawy ze spektaklem godnym Stadionu Narodowego. Mój Boże, chciałby się westchnąć. Jedno zdanie, a tyle potrzeby sprostowań. Królowa dla Polaków to Matka Najświętsza. Stadion Narodowy, hmm, który to już raz jest tak, że to, co oni nazywają narodowe, my w jakimś sensie odrzucamy i nie akceptujemy. Z drugiej strony to, co my chcemy, żeby było godne pracy i pomysłów narodu, traktowane jest przez drugą stronę jako coś niepokojącego, coś, z czym należy bezwzględnie walczyć. Taka sobie semantyczna przewrotka. Pisze ów młody dziennikarzyna. Wraca do Warszawy. No rzeczywiście, kilka lat temu, piętnastego sierpnia, zrobiono pierwszą prowokację. W dzień maryjny, w dzień walki oręża polskiego, w dzień żołnierza polskiego, w święto. Wtedy też byli obrońcy i też były stada, chciałby się powiedzieć, niemądrych naszych współobywateli, którzy uznali, że nic nie przeszkadza, idziemy się bawić. Tak, Polska ma się bawić, ponieważ ma mieć łamane sumienie. Po raz kolejny wyjątkowy, ważny dzień dla Polaków, tym razem w pierwszego sierpnia, w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, tego jednego z najbardziej nieprawdopodobnych zrywów w historii, w historii świata, kiedy całe miasto rzuciło się do obrony swych najwyższych wartości. Tego dnia, kiedy chcemy pamiętać, kiedy chcemy modlić się, kiedy chcemy wzruszać się pamięcią o powstańcach i o tej nieprawdopodobnej ofierze, masoneria show biznesu rzuca nam swoją gwiazdeczkę, która już samym pseudonimem obrazoburczym pokazała przed laty, co jest warta. Te wszystkie stroje, te krzyże w uszach, dyndające się różańce, prowokacja w tekstach, perwersja w zachowaniu na scenie. Wszystko jest tutaj prowokacją.
Proszę Państwa, dołączmy do, do protestu. Nie łudźmy się, że jeżeli setki ludzi na tym koncercie zarobią pieniądze, nie łudźmy się, że władze Warszawy pokażą jakiś filmik gromadzący się na stadionie. Tak, okazuje się, że dla nich dwuminutowy filmik pokazany dwie godziny przed koncertem prowokatorki, być może na tym filmie będzie również to, jak władze Warszawy składają, składają kwiaty na pomniku powstańców. Dlaczego po raz kolejny udzielono zgody na taką prowokację w dzień tak ważny dla Polaków? Co jeszcze czeka na prowokację? Wszystkich Świętych pierwszego listopada? Boże Ciało? A może w Boże Narodzenie? Czy Polacy muszą pozwalać sobie dalej, żeby jak w masło wchodziły w nich wszystkie prowokacje łamiące kręgosłup moralny? Nie dajmy się, protestujmy. Ten koncert, taki podobne wydarzenia wymaga wyłącznie naszego bojkotu. Zanim po raz kolejny światowe media pokażą tę czy inną gwiazdeczkę, która swoim odrzutowcem za dwadzieścia milionów pojedzie do Afryki i będzie wspierać głodujące dzieci. Żeby znów miliony naiwnych uważały, że tak dzieje się ten świat. Że tak dzieje się ten świat, że ludzie, którzy na co dzień obrażają, prowokują, jeżdżą po świecie i robią takie rzeczy, na które niestety niektórzy u nas się godzą, potem gdzie indziej udają akcję charytatywną. Dość tej obłudzie. Polacy, utrzymujmy swoją godność, honor i powiedzmy tym wydarzeniom stanowczy bojkot. I ci dziennikarze, i ci dziennikarze radiowi, którzy z taką <laughs> udawaną nabożnością mówią Madonna, no to odpowiedzmy. Madonna, go home, now. Dla okienka internetowego Zbigniewa Juźków, Jacek Krzystek. Jeszcze chciałem dodać, że jak mówił mi mój ojciec, który w Warszawie był już pod koniec lat czterdziestych, wtedy kiedy za kilka lat budowano stadion dziesięciolecia, to zwożono na miejsce, które potem stało się stadionem, ogromnej ilości gruzu ze zburzonego Starego Miasta. Zapewne były tam również szczątki ludzi, ludności cywilnej, która była palona napalmami przez Niemców w piwnicach. Budowniczowie Stadionu Narodowego, tego dzisiejszego, który podobno ma być taką chlubą i dumą, chyba zapomnieli o tym, że należałoby i ten fakt uhonorować jakąś tablicą. Ci, którzy pójdą na koncert prowokatorki, płacąc czasami kilkaset, a może nawet ponad tysiąc złotych, niech pomyślą o tym z zadumą, że pod ich stopami znajdują się kości mieszkańców Warszawy, miasta nieujarzmionego.
Cześć ich najwyższej pamięci.